Zazwyczaj ich praca jest niewidoczna, jednak bardzo potrzebna. Pomagają w szpitalach, hospicjach, przy organizacji wydarzeń oraz tam, gdzie ich pomoc jest niezbędna. Raz do roku przychodzi czas na podziękowanie im za pracę na rzecz innych. W sali widowiskowej Domu Kultury odbył się coroczny Dzień Wolontariusza, w czasie którego podziękowano za roczną służbę innym.
Wasze wielkie święto i nasze wspólne wielkie święto, ponieważ ten dzień wolontariatu, no to jest święto dla wielkich ludzi.
Szanowni Państwo, dziękuję Wam za Waszą dotychczasową działalność, za promowanie czy też propagowanie tej słusznej idei, jaką jest wolontariat.
Poza ciepłymi słowami ze strony włodarzy oraz rozdaniem licznych nagród i podziękowań wybrano wolontariusza godnego naśladowania, którym została Katarzyna Kuchar. Organizatorem wydarzenia było Centrum Wolontariatu przy Stowarzyszeniu Partnerstwo Sztuk. W piętnastym spotkaniu opłatkowym organizowanym przez Warsztaty Terapii Zajęciowej w Gołdapi wzięli udział liczni oficjele, urzędnicy, burmistrz, starosta, duchowni z biskupem Jerzym Mazurem na czele, a także przedstawiciele różnych instytucji. Spotkanie rozpoczęło się od przemówień, po których na scenie wystąpili uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej. Jasełka spowodowały liczne oklaski. Na koniec odśpiewano kolędę, po której podzielono się opłatkiem, składając sobie życzenia. W domu, zagrodzie i na komodzie. To tytuł wystawy, jaką otwarto w grudniu w Galerii K dwa Gołdapskiego Domu Kultury. Tym razem czekały na nas liczne prace uczestników zajęć ceramicznych. Co ciekawe, prócz samych eksponatów i karmy dla ducha, czekało coś na ząb. Można było skosztować domowego smalcu, chleba oraz ogórków kiszonych. Otwarcia dokonała dyrektor Marta Jurgiełan oraz Małgorzata Rusek, instruktorka pracowni ceramicznej.
Co prawda pogoda nie dopisała, czego nie można powiedzieć o mieszkańcach i gościach naszego miasta. W czasie kolejnego jarmarku bożonarodzeniowego czuć było świąteczną atmosferę. Organizatorzy przygotowali dobrą zabawę połączoną z zakupami. Na licznych stoiskach czekały na nas produkty świąteczne oraz namioty instytucji gminnych i powiatowych. Kupić można było choinki, ozdoby świąteczne oraz smakołyki. Na najmłodszych czekały konkursy z nagrodami. Na scenie wystąpili włodarze oraz zaproszone zespoły lokalne. jedenaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt złotych wpłynęło na konto Gołdapskiego Funduszu Stypendialnego. Było to możliwe dzięki zorganizowaniu kolejnego świąteczno-noworocznego koncertu charytatywnego. Tym razem było krócej, a mimo to koncert zebrał liczne brawa i pozytywne opinie. Dwugodzinne wydarzenie zostało odegrane dwukrotnie. Na scenie Domu Kultury wystąpili urzędnicy, nauczyciele, zespoły taneczne i muzyczne. Wcielili się w rolę wokalistów, aktorów, kabareciarzy dla jednego wspólnego celu, jakim jest pomoc uzdolnionej, niezamożnej młodzieży z terenu powiatu gołdapskiego. W nowym roku dzięki tego typu wydarzeniom możliwe jest przekazanie kilkudziesięciu stypendiów uczniom szkół ponadgimnazjalnych oraz studentom. Tradycyjnie już hucznie weszliśmy w nowy rok kalendarzowy. pierwszego stycznia o godzinie dziewiętnastej na Placu Zwycięstwa odbył się pokaz sztucznych ognii. Tuż przed nim życzenia złożyli przedstawiciele gminy, powiatu oraz województwa. Filmowa Kronika Gołdapi życzy Państwu wielu pozytywnych emocji i zmian. Oby nowy rok okazał się zdecydowanie lepszy od poprzedniego.
Hearts of coal and tongues of ice, your twisted little.
Hanka, nie chcę powiedzieć, Hanka w tamtym roku powiedziała i była w making of, a teraz.
No. Hania, tak jest, nie? Jest źle.
Wybrukowali tutaj wszystko, prawie nie zostawili. A ty skąd?
Także trzeba, e, trzeba iść na to ostatnie posiedzenie, temu pogratulować na nowy rok, żeby, żeby się nie, nie musiał chować gdzieś tam po bokach, bo pisze, że się będzie bał.